Proszę Państwa, ciekawostka, z, z wielkie zaskoczenie, kogo to my widzimy, to pana Gegroicia. Także tutaj u pana Sendeckiego podpisał się pod wszystkimi listami. Jest to zaszczyt mi, bo tylko słyszałem do tej pory, a dzisiaj miałem zaszczyt uścisnąć dłoń pana Gegroicia.
Dzień dobry. Ja też dzisiaj pierwszy raz widzę kolegę Artura Kowalskiego, tak?
Tak jest.
No i cieszę się, że popiera naszą akcję zbierania podpisów. My zbieramy podpisy pod niezależnymi kandydatami i jest ich liczba dziesięć, tak?
Tak.
I zachęcam do tego, żeby ludzie w Polsce robili takie akcje i wtedy antysystem się przebije. To jest jedyna szansa. No może nie jedyna, ale jedna z...
Na początek.
Na początek.
Proszę Państwa, ja to mówiłem już, jak już dawno, dawno temu i bardzo się cieszę, że ten pomysł podchwycił pan Sendecki. Ja nie umiałem tak zrobić, ale doktor Sendecki to zrobił naprawdę profesjonalnie, jak to się modnie nazywa. No i pozdrawiamy tu wszystkich i, i idziemy do, do przodu.
Tak, oczywiście.
<laughs> Tak.
A już koniec, tak?